Siemaneczko, siemaneczko, jestem Kriz, jak widzicie. Jednak zobaczcie, ja mam tutaj 3 dni chyba, żeby coś zdobyć, ale nie rozumiem też tego trochę. Jakiś progres jest, ale piszę play, nie muszę, czekajcie, bo ja nie wiem, co się dzieje. Mogę zagrać? Czy ja już zmarnowałem swoją szansę, o co chodzi? Ej, no nie gadajcie, że tak to działa. No. Teraz wejdę. Please. Nie, nie gadaj. Jest! Wiedziałem. Co to jest? Ile tu jest graczy? Ja nie... Ej, widzę, ja muszę czekać 2 minuty. Chyba że się szybko załadują. No nie. Poczekajcie. I co jak będę grał w... Nie. Jakbym zagrał tak w jedynkę, widzowie. To było kozackie. Ale nie, nie dałoby się zagrać chyba, bo... Nie, no, nie dałoby się. Dopiero jedna osoba... O, dobra, zaakceptowali się, widzicie? Jeszcze więcej osób, ale widzowie, czemu to jest tak dużo graczy? Co jest? Nie wiedziałam. O, mam nadzieję, że coś wygram w tym turnieju. Zobaczcie. Jest mniej teraz do wygrania tych rzeczy. Ja myślę, że wygram, nie wiem, 228. Albo 114, bo jestem słaby w Stumble Guysa. Nie no dobra, jestem z przesady. Mógłbym wygrać to 456 tysięcy na bank nie wygram. I widzowie, oni się tak długo ładują, że robię cięcie chyba, widzowie. A nie, czekajcie. Chociaż? Nie, dobra. Dobra, widzowie, już jest prawie. Już prawie wszyscy są. Widzowie, te osoby, te kurde, trzy osoby się tak długo ładują, że to jest niemożliwe. I zaraz zagrałem bez tych osób. Nie, dobra. Już jedna stąd się już zakwalifikowała. Tylko te dwie. Mają kilka sekund. Albo bez nich gramy. Nie, nie, please, niech się nie załadowują. Bo... Dobra. Któryś... To? Nie, no jest. Będzie ich mniej, to będzie większa szansa na wygranie. <clears throat> To jakbym wygrał aż 11 tysięcy tego.
<laughs> Ciekawe by to było. No ale mało tego wygram, bez przesady. Ja widzę, tak tego mało nie wygram, ale powiem wam, że jednak się to turniej opłaca. Myślałam, że jestem oszukany, ale jednak... No dobra, zaczęło się. Dobra, zaczęło się. Już gra się zaczęła, widzowie. Widzowie, gra się zaczęła. <clears throat> Na co gram? Powiedz, że nie na co. Nie, co? Gram na Laser Tracer. Jestem najgorszy w to. Wiecie, że to jest jeden z moich najbardziej nieulubionych map? A jak ja dednę, to ja tu mam amen. Przegrywam? Oni tu mają wszyscy emotki, to nie ma sensu. No i dobra, w sumie mam fajnego skina. I dobra, widzowie, to są gracze i powiem wam, że tu będzie ciężko. No bo spójrzcie, oni będą tak długo umierać. Dopiero 7 osób umarło. No nie, dostałem od kogoś. Zobaczcie, to są sami gracze, tu nie ma żadnego nuba. To ja jestem tutaj nubem. No bez przesady. Ej, dobra, dedły 3 osoby, żebym ja nie umarł, please. Ej, nie, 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 nie! Co ja robię? Gościu mnie klepnął i prawie to przegrałem. Mówiłem, że to nie ma sensu, jak oni mają te emotki. Już nie chciałem, specjalnie wziąłem udział w tym turnieju, nie wiecie widzowie, żeby kupić sobie ten karnet. Albo ten, który... Nie! Ja nie odpadłem tak na amen. Które... Please. Proszę. Zobacz, co się stanie do końca. Zobacz, co się stanie do końca, widzowie. Co będzie teraz? Zostało 4 osoby. Ja będę to do końca, będziemy to widzowie obserwować, bo chcę zobaczyć, co jest dalej. Nie gadaj, że już nie gram w turnieju. A nie, to są... No nie, już przegrałem jedną rundę. Czyli to kilka osób może przejść. Ej, dobra. <clears throat> Widzowie. Teraz nie wiedziałem, że to tak działa, więc teraz muszę się postarać, naprawdę, no bo ja to przegram. <clears throat> Zrobię wam cięcie, widzowie, bo będą się kwalifikować teraz 3 godziny. Jest! Dobra, widzowie, zaczyna się kolejna mapa. Please, tylko żeby teraz nie był Laser Tracer. Nie wiem, jakaś... Jakby był blok... Block Dash? Co? Block Dash? Widzowie, jaki ja turniej gram, powiedzcie mi.
Nie wiem, bo normalnie takie mapy fajne mam. Ja mam Block Dasha. Please, tak, tak, tak. Ilu umarło? Nie, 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 please, please. Nie ja, nie ja, nie, ja nie. Ja nie umarłem. Bo ja serio zaraz umrę. Oni tak się przepychają tutaj. Nie, please, please, dobra, dobra, dobra. Let's go, let's go. Tu może odpaść przejść. Nie, nie, nie. Nie mogę. Nie mogę. Nie. Ja przegram ten turniej, widzowie. Nie ma szans, że wygram. Widzowie, ja się tutaj muszę naprawdę postarać, bo będzie Laser Tracer na pewno. Bo tak jest ustalona chyba mapa cała. Ja muszę się postarać, jak ja nic nie wygram. Ja mam zresetować te Stumble Guysa, czy o co chodzi, że to się tak długo ładuje? No widzowie, jeszcze to się ładuje. Zostawcie łapkę w górę i suba, żebym miał większe szanse na przejście tego. Dupa. Ej, naprawdę się tak długo ładuje? Tak to jest ustawione, czy o co chodzi? Bo ja nie rozumiem teraz, serio. Ja widzowie, nie wiem, chyba będę musiał zresetować grę, bo no ja tak długo nie będę czekał. Dobra, widzowie, jest! Jest. Myślałem, że już nie mogę wziąć udziału w tej grze, ale dobra, te dwie... No, niech oni szybko dołączają, serio. To każdy ma jakiś błąd. Jak oni mają ten błąd? O, trzy. Dobra, widzowie, może się zacznie. Zacznie się, please, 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 please. Nie no, widzowie, ja się boję. Na razie idzie mi póki co fatalnie. Ale laser... W ogóle, widzowie, ciężko jest, jak jest tyle graczy, naprawdę. Ile to jest graczy? Ja nawet tego nie policzę, jest ich za dużo. Widzowie, zrobię wam cięcie. Bo coś czuję, że ta jedna osoba jakoś szybko nie dołączy. Zrobię cięcie. Dobra, widzowie, już zaczynamy. Uuu, dobra. Teraz, widzowie, wychodzi mi to. Naprawdę teraz to... Ej, teraz będzie Laser Tracer. Nie, nie gadaj, że mi tak zetnie jak wtedy. Tak, Laser Tracer. Dobra. Tu w tamtej mapie mi dobrze szło. Ale powiem wam, że oni, jak mają te emotki, jest naprawdę trudno. Powinny być turnieje bez tych emotek. Na przykład ktoś, kto nie ma tych emotek. Albo turnieje tylko dla osób, którzy mają... Nie, dostałem, dostałem. Jest, jest, przeżyłem to. Nie, nie, nie.
Dobra. Widzowie, oni mają te emotki, ja się boję, naprawdę. Ja teraz tego przegrać nie mogę już. Bo po prostu będę miał tego za dużo. Nie! No! Nie gram w to, widzowie. Wyjdę zaraz z tego turnieju. Mam dosyć już kompletnie. Widzicie, widzowie, tylko oni pozostali. I widzowie, coś czuję, że te turnieje mogą być tak trudne. No trzy, widzicie, trzy przegrane. Jeszcze mam tylko 4 do wygrania. Jestem na 104. Nie wiem, widzowie, czy ja cokolwiek tu wygram stąd. Muszę po prostu wziąć się w garść. Dobra, teraz będzie Block Dash, co mi lepiej idzie na pewno od Laser Tracer. Więc może mi się lepiej uda. Ej, dobra. Jak ta osoba, która się znowu wzięła do tego turnieju i znowu ona nie będzie grała, będę musiał czekać te sekundy, to wyjdę z tego turnieju, widzowie, naprawdę, bo już mam dosyć. Odcinek trwa 10 minut, a ja mam wszystkie przegrane, nie? Dobra, jest widzowie. Teraz będzie Block Dash, jak się nie mylę. Ale sprawdźmy to, sprawdźmy to. W sumie nie wiem, na Block Dashu mi jakoś dobrze nie szło, bo było za dużo osób. Tak, jest Block Dash, nie myliłem się. Cieszy mnie trochę, że się... Mogę się trochę podszkolić na Block Dashu, ale widzowie, oni mają te emotki, rozumiecie to? I jak są te emotki, to tu się działa, żeby po prostu mieć większe szanse na przeżycie, żeby być na tym. Dobra. Nie, please, dobra, dobra, nie odpadłem, nie. Please, nie, nie bijcie mnie. Chłopaki. Wy jesteście lepsi, wiem. Ale możecie mnie nie bić, bo ja... No! Ja nie mogę, ja mam ich dosyć. No patrz, co mi robi chłop. Dobra. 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 Żeby oni tu odpadali ciągle. To oni. Jest! Udało mi się, udało mi się. Nie, please. Nie, proszę. Proszę, nie! No, jestem zawiedziony naprawdę. Czy ja... No nie. No nie. Nie mogę wygrać tylko już 200. Dobra, widzowie, teraz naprawdę <clears throat> trzymam się środka. I... No nie. Ej, dobra, w sumie.
No już, widzowie, prawie. Prawie. Ej, dobra, dobra. A jeszcze ich jest, jeszcze więcej osób jest. Ja i to... Nie, no to ja to przegram. To ma być tyle osób. Czy to nie ma szans, że ja to wygram. Widzicie, ja mam tylko... No ja jestem... Tu mogę wygrać. 228 tylko mogę wygrać. Nic więcej nie mogę wygrać. Bo widzowie, za każdym razem, co nie? Ja jeszcze nigdy się sam nie zabiłam. Nie, no może raz się sam zabiłem. Ale każdy mnie popychał. Każdy mnie zabijał. To jest nie fair. Powinny być, widzowie, dobra, jest Laser, Racer i Block Dash tylko. Block Dash, ale Block Dash trochę mnie cieszy, ale jednak i tak jest słabo, no bo spójrzcie. Oni tu mają te emotki. Ja bym od nich się trzymał. Właśnie o tym mówię, właśnie o tym mówię, widzowie. Mnie znowu ktoś zabił przez te głupie emotki. Please, please, please. Oddalowy. Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Nie bijcie mnie. Idźcie. Dobra, już 14 osób umarło, mam nadzieję, że mi to będzie dobrze. Już prawie umarłem. Dobra. Nie, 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 dobra, dobra. Dobra. Nie, nie, nie. Jest, dobra. Tylko tyle. Nie, nie! Teraz to już na bank przegrałem cały turniej. Fajnie.
Co ja będę miał wszystkie przegrane. Ten cały pasek będzie z przegranych. Tego właśnie się obawiam. O, od razu mi rundę zaczął. Dobra, widzowie. Blok zaś jest. Jakbym miał emotkę każdego bym wpychał, ale jak zwykle jej nie mam. Nie wiem, czy się opłaca ten udział w tych turniejach. Albo jakbym po prostu stał. No walnąłby mnie ktoś? Dobra, może mnie nikt nie walnie. No nie, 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 nie mogłem się ruszać. Żebym się nie ruszył. Że mnie nie uderzył, nic nie dobra. Dobra, dobra. Niech oni odpadną. Dobra. Minąłem to łatwo. Proszę, proszę. Dwie osoby dopiero odpadły, więc jeszcze może być trudno. Ja nie wiem, czemu ja nie gram w grupy. Na przykład gram z kimś w grupie i jak on nie umrze na przykład u mnie w teamie, to on to mi też zalicza to. Nie, że ciągle ten. Nie, please! Nie mogę umrzeć przez nich. Ja nie będę podwójnej spacji tutaj brał, bo to się nie opłaca. Dobra, mówiłem coś. Please, umrzyjcie wszyscy. Dobra, zostało tylko 17 osób. O kurde. Pierwszy raz na tym jestem. O nie, nie. Nie! Nie! Mam dosyć już tej gry kompletnie. Ale zobaczcie, kto przeżył. Ja nie przeżyłem. Ale byłem już tak blisko, naprawdę. Ale ja stamtąd wyjść nie mogłem z tego czegoś. Nie, nie wiem, jak mnie jakoś uwięziono. No nie, ja mam ostatnią do wygrania rundę, serio. Nie, no ja nie mam żadnej szansy, żeby wygrać ten turniej. Jak przegram już to, to jest już koniec. Już widzowie, po prostu już nie będę tego odcinka kontynuował, no bo to nie ma sensu. Ale tu pisze, że to jest hard. Przecież to jest hard. To nie jest hard, to jest zawsze to był hard. Przecież to jest niemożliwe, żeby to nie był hard. To jest za trudne. To jest za bardzo trudne. Przecież to nie ma sensu. Nie wiem, jak to wygrać.
To jest niemożliwe, żeby to wygrać. Kolejna runda teraz będzie blokować, widzowie, ale powiem wam, to się tak długo ładowało. Jakieś 5 minut, zanim to połączyli. Prawda. Co? Jakie laser? No chyba laser tutaj jest. Myślałam, że będzie blok do serio. No to ja przegram laser. Ej, chwila, tu 29 osób może umrzeć. To jednak może mi się udało. Widzicie, jakie oni mają motki? Każdy tutaj ma jakąś motkę, jedyny ja nie mam żadnej. I właśnie chyba ja jedyny. W ogóle w tych grach nie mam żadnej motki. Nie, please, please, gościu. Gościu, nie. Jest. Nie! Wychodzę. Wychodzę. Nigdy, już nigdy nie uczestniczę w żadnym turnieju. W żadnym. Lepsze grupy mają jeden, a ja mam wszystko. Mogę w ogóle zagrać? Mogę? Co? Pewnie mi zlaguje jak zawsze i nie będę mógł grać. To jest bez sensu. Ta turniej ostatni raz... Myślałam, że ten turniej będzie jakiś fajny, ale powiem wam, że ostatni raz wziąłem jakiś głupi turniej w tej grze. Może jakby było chociaż 10 łapek, to bym jeszcze jakiś turniej wziął, bym się bardziej postarał. Ale przecież nawet nie będzie jednej łapki w górę. No widzowie, jestem rozczarowany, naprawdę. Nie wiem, czy się da zagrać. Już chyba nie mogę zagrać. Stałem z tym, co mam, wszystkie przegrane rundy. I widzę, to jest naprawdę trudne. Ja nie spodziewałem się, że to będzie aż tak trudne. Wtedy, i naprawdę, widzowie, nie polecam wam brać w ogóle udziału w tych turniejach. Już to jest niemożliwe przejść jakikolwiek turniej. Jeszcze mi zostały... Nie, no to nie ma sensu. Nic nie wygram chyba stąd nawet.
Nic widzę. To jest chyba nawet najsmutniejszy odcinek w całym kanale. W którym jestem miejscu? Pewnie na ostatnim. Będę na ostatnim miejscu. Tu nie ma nikogo na ostatnim miejscu. Jestem 200. No ja to przegram, przecież ja nic nie zdobędę. Widzowie, tu jest ktoś trzeci, ja jestem... Ja nie wierzę. Nie wiem, da się zacząć rundę jeszcze? Nie wiem, widzowie. Ej, nie mogę zagrać już? No, chyba nawet nie mogę już ani razu. Wszystkie przegrane. Pierwszy raz takie coś widzę. Naprawdę? Ej, to jest aż takie trudne? Serio? No dobra, widzowie, to chyba jest najsmutniejszy odcinek w ogóle w całym kanale. Może jeszcze uczestniczę tutaj. Nie wiem, chciałem chociaż zdobyć to 200. I tak z tych 200 nie będę miał. Dobra, widzowie, do następnego odcinka.